Jesteśmy na spotkaniu Hare Kryszna w Białymstoku. To jest poczęstunek. Wegetariański, bezmięsny. I jak, Krzysztofie? O, tu jeszcze słodycze są.
Wspaniały posiłek Boży.
Mhm.
Pyszny.
A Krzysztofie? Jak smakuje ci? Nie smakuje?
Tak średnio.
Średnio, o. Hmm. A co my tu mamy? Ryż, paluszki z mąki groszkowej, fasole, słodycze dostałeś?
Ja tu mam.
Mhm.
A to twoje.
Tak jest.
Cholera.
<laughs>
O kurde.
Można dla mnie?
O, tu masz przecież, Krzysztof, dla, to są twoje tutaj.
Bardzo dziękuję.
I tu jeszcze. To już dwie porcje dostałeś. Nawet. Dobra, nie przeszkadzamy w jedzeniu. Smacznego.
Może trzeba dużo tego sportu używać.
Czego trzeba używać, Wojtku?
Jak dużo się używa słodyczy, to trzeba dużo sportu używać.
Tak? Sportu, a. Żeby spalić kalorie, no tak. Jasne.
Sport to zdrowie.
No, w sumie tak. Dobra.